Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Prison Architect. Chciałem powiedzieć Europa Universalis 4, nie wiem dlaczego, ale to jest Prison Architect, zresztą dobrze widzicie, że jesteśmy tutaj w naszym pięknym więzieniu. Więzieniu, które notabene się rozbudowywuje. Dzisiaj jest poniedziałek, piękny poniedziałek, nikt nie lubi poniedziałków, ja też nie lubię poniedziałków, dlatego cieszymy się, że już powoli dobiega końca, a na dobry wieczór zaserwuję wam odcinek z Prison Architecta, który mam nadzieję, że wam się spodoba. Moi drodzy, warto zaznaczyć, że jestem zaraz po nagrywaniu poprzedniego odcinka, czyli jeszcze nie zapoznałem się w 100% z waszymi komentarzami, ale na pewno to niebawem zrobię. A więc, moi drodzy, jeżeli coś tam zgałganiłem, coś źle tutaj zbudowałem, coś źle zrobiłem, no to oczywiście o tym się dowiem dopiero, jak przeczytam komentarze, a póki co musicie przyjąć to, jak gram, jak jest. No dobra, moi drodzy, więc co? Gramy dalej, gramy dalej. Moim takim marzeniem, skoro zrobiliśmy kształcenie, no to jest zrobić bibliotekę. Chcę zobaczyć, co to jest ta biblioteka, co to nam to daje i zrobić to właśnie w ten sposób. Musi być niby 5 na 5. No tutaj jest trochę za dużo, bym powiedział. A jakby to zrobić takie coś? To jest tutaj 7 na 8. To już wygląda spoko, chyba większe nie musi być. To mamy 6 na 8. No to większe chyba nie musi być. Zrobimy sobie bibliotekę. No tylko oczywiście te mury się nie zbudują tak, jakbym tego sobie życzył, bo tutaj przyjmą, że to są ściany. No się tu może przyjąć, ale tu nie za bardzo. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Póki co montujemy te nowe cele. Za 8 godzin będzie nowy transport, który da nam 2700. Oczywiście nowi więźniowie to więcej pieniędzy, ale również i więcej odpowiedzialności i więcej... Dlaczego już tylko dwóch zainteresowanych? Kuźwa, ja miałem trzech przyznaczyć, żeby było 10 tysięcy. Słabo. No dobra. Ale robię to dlatego, że zacząłem pracować kształcenie i będziemy sobie tych więźniów kształcić. To będzie bardzo dobry program resocjalizacyjny i zobaczymy, co nam koniec końców z tego wyjdzie. Tutaj zrobiłem źle, bo niestety ten quick build fajnie zadziałał, tylko zrobił mi basic cell z murów, niestety, no tych takich, nie takich, jak sobie to życzyłem, nie? Ja bym wolał coś takiego. O, i w tym momencie sobie mogę klonować, tak? No bo to wtedy jest tak, jak ja bym chciał. Chociaż też nie do końca, bo ja bardziej bym chciał coś takiego. No ale to tam najwyżej zaś. <laughs> Dobra, to sobie ogarniemy. No póki co nie budujemy nowych cel, bo będziemy mieli już teraz tych więźniów 24. To już będzie taka dosyć spora gromadka. Do 50 pewnie tak szybko nie dobijemy. Pewnie będzie trzeba nowe rzeczy w stołówce dorobić, nowe lodówki, nowe kuchenki i to już jestem w stanie nawet zrobić teraz, bo czuję, że to będzie rzecz bardzo, bardzo potrzebna. Do tej pory się wyrabiali. Ja bym chciał tam przydzielić pracowników w postaci moich więźniów, tylko niestety nie ukończyli oni jeszcze kursu, więc niestety tego nie mogę zrobić. Nie ma teraz tam dostępu oczywiście, bo przecież to trzeba zburzyć.
I dopiero teraz będzie dostęp do tych cel, no. Do tej pory nie było, to jest oczywiste. No i właśnie pewnie pisaliście, albo i nie, ja w jaki sposób po prostu dostarczyć więźniów do pracy przy ogrodzie, bo jak widzicie ogrodnika by się przydało mieć, bo troszkę tutaj jednak jest nieciekawie w tym pierdlu. I teraz tak, jedna rzecz, ja pamiętam, że ja coś budowałem z tym, a nie wiem, czy ja wszystko podłączyłem koniec końców. Nie pamiętam tego, ale wygląda na to, że chyba wszystko podłączyłem, więc spoko, dobra. Wygląda na to, że to wszystko ładnie działa. Możemy sobie jeszcze monitoring gdzieś tam pomontować, potem opracujemy sobie jakieś środki bezpieczeństwa, wiadomo, no i później zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie chcę się skupić na fajnej resocjalizacji moich więźniów, chcę się skupić na tym, żeby im się tutaj dobrze w miarę przyzwoicie żyło, no i żeby koniec końców wychodzili tutaj za zwolnieniem warunkowym, które notabene ukończyła jedna osoba. No w kolejce są trzy następne, więc jest spoko. No i później sobie weźmiemy jakieś kursy przygotowawcze, coś takiego, potem jeszcze zrobimy im kaplicę, żeby ci moi więźniowie faktycznie wychodzili tutaj skruszeni, zadowoleni z życia i takie tam. Nie chcemy ich jakoś gnębić, chcemy im sprawić, żeby ten okres, który tutaj są, przepracowali, nauczyli się czegoś i potem byli aktywnymi obywatelami gdzieś tam już potem w przyszłości. No dobra, wiecie co, ja chyba jednak troszkę się rozminąłem z tą moją wizją. Co to jest? Metalowa podłoga. Po co mi coś takiego? Troszkę się rozminąłem z tą moją wizją. Wiecie co, ja chyba to zrobię inaczej. No to będzie brzydka rzecz, co teraz zrobię. Nie, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Zrobię coś takiego. O. I tutaj zrobię duże drzwi więzienne. No to jest nie najlepsze, nie najładniejsze, ale będzie działać. Dobra. Nie, no po prostu chcę, żeby to w ten sposób wyglądało, bo jakoś tak mi dziwne, że oni są w stanie w tym momencie wyjść już do płotu, bo jednak nie, to nie jest tak, jak ja bym sobie tego życzył. No dobra. Tutaj działacie, tutaj działacie, tutaj tam z pomywaniem chyba problemów nie ma, to jest czas na spanie, mam nadzieję, że spać pójdziecie. Świetlica jest, tutaj ładnie już budują moi pracownicy, którzy no może faktycznie mógłbym zatrudnić trochę więcej tych moich budowlańców, ale nie chcę tego robić, bo to też są wydatki, a ja mam póki co bardzo przyzwoitą płynność finansową, mamy 1146, to jest bardzo ładny wynik, bardzo przyzwoity. No i tak jak mówiłem, prawdopodobnie od weekendu zacznie się jakaś nowa seria. Nie wiem jeszcze z czego, tak jak mówię, trzeba trochę potestować, posprawdzać różne gierki, zobaczyć, czy, bo część może wam się spodobać, część wam się może nie podobać. Trzeba to po prostu fajnie sobie posprawdzać i zobaczyć, która gra ma największe prawo bytu, że tak powiem.
No póki co widzę, że Prison Architect, pomimo tego, że w ankiecie oczywiście był bardzo, bardzo wysoko, zresztą jak zawsze, rzeczy w ankiecie, które są wysoko, to potem koniec końców są nieoglądane, więc to tak niestety dziwnie działa. No ale mam nadzieję, że jakąś serię w końcu wpasuje, jakąś serią wpasuje się w wasze wygórowane gusta. Jakoś, no mam nadzieję, że się wreszcie to uda. Widzę, że tu chyba trzeba poprowadzić do wszystkich ten prąd osobno. O, stop, bo tutaj trzeba też połączyć. Nie pokaż, tylko połącz. Okej. Połączone? Połączone. No teraz nie działa, bo tam nie ma prądu jeszcze, nie? Ale zaraz będzie działać. Przyjdzie tu ochroniarz, musi mnie wpuścić. Halo. Ja chcę wyjść. No, jakiś się ogarnął, że chce wyjść. O, co, tutaj jest to, co sobie chciałem właśnie zrobić. I potrzebuję tutaj drzwi. Potrzebujemy tu drzwi. Tak. No i oczywiście potrzebujemy to wyjebać, tak? No bo nie chcemy, żeby to był płot. Ale to tam zaraz później. Nie mamy tych pieniędzy zbyt wiele. No ale kwestia jest tego, że właśnie chciałbym ich wreszcie wyszkolić. No jest 4 zainteresowanych. Może komuś się uda. Może się komuś uda, zobaczymy. No panie strażnik, dalej, bo tu my tutaj kable kładziemy, więźniowie zaraz przyjadą, a cele jeszcze nie gotowe. Cele jeszcze nie gotowe, kolej znowu przez mury przelazł, no to jest mistrz. Tutaj czeka, dobra, ja otworzę to na razie, niech będzie to cały czas otwarte. Bo my tutaj, cele nie gotowe, a my tu czekamy na wreszcie jakąś dziką akcję, tak? O, ogrodnik przyszedł sobie skrojbnąć. O, i co jest? Łazienka, łazienka, dobra, sraczyk. Żarcie już jest gotowane, tych więźniów już jest teraz więcej. Mam nadzieję, że moi sobie kucharze dadzą radę. Powinni. Jest dużo kuchenek. Zobaczymy. Ok, cele są gotowe, tu jest gotowe. Powinno działać. Zwykły. A co to jest? Są za rzeczy? Pojemnik. Pień drzewa. No to wyrzuć, tak? No nie chcemy tych pojemników tutaj. Albo na eksport, tak? Nie mają one tu być. Co on tam wyniósł? Drzwi wyniósł. Aha, ale dziwne. No dobra. Okej, fajnie. Widzę, że się zbudowało, no tylko... Kolego, kolego, zbóż te ściany. Albo inaczej. Da się to zrobić w ten sposób, nie? Zrobimy to w ten sposób. Tak to zrobimy. Wow, co się stało? Wow, alkohol? O ty gnoju, dobrze, że jesteś przeszukiwany. A, dosyć duży transport, tu trzeba ich dobrze przeszukać. Dobrze przeszukać. O, jakiś fajny koleś. Kim ty jesteś? Nie mogę cię kliknąć. Richard Dewey McCain. Szantaż.
Dobra. Zaraz będziecie mieli pracę, a nie wolny czas. Co to jest? Nie ma tyle wolnego czasu. To i tak macie dużo wolnego czasu. Nie ma tak dobrze. Siedzicie i się nudzicie. O, chyba nie uda mi się wszystkich wykarmić. Chyba się nie udało. Za mało kucharzy. Dlatego bym chciał, żeby jednak się udało ich zatrudnić. Oj, oj, chyba się ich nie uda wykarmić. Ale to pewnie stołów jest za mało, ej. To też jest pewnie to. Stołu do podawania jest za mało. Stołówka jest generalnie, robi się już niestety za mała. Dobra, na razie nie muszę jeszcze powiększać, bo na przykład mogę sobie tu zrobić stół podawania, no ale jest to rzecz niestety niezbędna. Dobra, przyjechali, jak widzicie, pieniędzy od razu mamy więcej, to zarabiamy 2000. Wow, co tu się stało? Toilet się popsuł. Toilet! Naprawić! Napraw, napraw toilet. Popsuł się. Wyjebało sracza. <laughs> Nie wiadomo dlaczego, ale wyjebało sracza. Naprawić to szybciutko. Ja ci otworzę. Napraw ten sraczyk, napraw. Dobra, naprawione, posprzątane. Okej, nie ma problemów. Cele działają, działają. Wszystko działa jak się patrzy. No, nie udało się chyba wszystkich nakarmić, chyba nawet nie mam miejsca dla wszystkich. Wykarm wszystkich więźniów, chyba się nie uda. 91% wykarmiłem. Troszkę chyba jest tu za mało miejsca, będę musiał dorobić stoły. Przynajmniej ze dwa. No i jeszcze ławkę oczywiście. Same stoły niewiele dadzą. <clears throat> Dobra, teraz się powinno udać wykarmić, bo teraz mają pracę, nie? Teraz macie pracę, to zaraz będziecie pracować. No co tu jest? No wymaga wejścia. A, bo tu tak dziwnie się zrobiło, dobra. <clears throat> To się tak dziwnie zrobiło trochę. No trochę bardzo. Nie wiem, dlaczego tu kucharz przyszedł. Dobra, zobacz. Jest, udało się. Pykło, tylko nie ma podłogi. No dobra, ale to podłogę się zaraz zrobi i też jakoś tak dziwnie mi to wyszło. Nie, bardzo dziwnie mi to wyszło. Ajajaj, no popsuło się, kurde, to ja tu pieniądze płacę i coś się rozjebało, panie. Wyburz to, wyburz to w pizdu. Szybko, wyburzyć mi to. To nie jest tak, jak powinno być. Popsuliście. Teraz to już w ogóle łazicie takim dziwną stroną, że... A no tak, bo tutaj przez te drzwi wychodzą, tak? To jest niebezpieczna sprawa, teraz mogą mi uciec. O, dobra, udało wam się, super, jest, brawo! O to chodzi, tylko nadal... Chyba nie rozbieracie, nie? Tylko nadal to nie jest tak, jak sobie życzyłem, bo ja chcę tak. W ten sposób.
Okej, zdemontować tam. Zamontować tu. No i nie ma problemu. A tam to zburzyć oczywiście. Dobra, macie pracę, tak jest, pracować, wieśnioki. Okej, no jest pięknie, no jest dobrze, o to chodziło. Teraz możemy zrobić wreszcie bibliotekę. I co tu potrzebujemy? Jak minimalny niespełniony? Spełniony, dobra. Regał biblioteczny. Jest coś takiego. O kurde. O kurde, to jest duża rzecz. Niech to będzie w ten sposób. Damy nawet 3 regały biblioteczne. Szarpne. Stół do sortowania. Okej. Coś takiego? Nie wiem. Stół do sortowania. Jest coś takiego, proszę. Dobra. W bibliotece mogą pracować? Jestem ciekaw. Mogą, tylko muszą mieć kurs przygotowawczy ukończony, tak? Dobrze. Jak tam w kuchni? Nikt nie ukończył tego kursu jeszcze. Dlaczego? Dlaczego wy nie chcecie kończyć kursu? A, uczą się, dobra. Uczą się, jest dobrze. Jest 3 zainteresowanych, ktoś się tam uczy. Nie wiem w jaki sposób, no ale się uczy. No i dobrze. Dlaczego nie pomagasz? Gdzie ty uczysz? W pokoju BHP? A pierdzielę za koleś. BHP ich uczy, a sam siedzi w pokoju. Kurde, mam to przejście naprawdę bardzo niefajne. Chyba trzeba budek troszkę telefonicznych drobić. Ej, gdzie moja budka? No to była budka, halo. Teraz mi się zwiększyła ilość tych więźniów, a chcemy, żeby nie było problemów. Dorobimy tę budkę. Chociaż tutaj nigdy nie było jakiegoś tłumów. A mamy wystarczającą ilość prysznicy. 3, 6, 9. Za mało mamy pryszniców. Ojej, no to trzeba przedłużyć jeszcze te prysznice. Bo mamy ich za mało. Mamy bardzo mało tych pryszniców. Nie no, nie chcemy tak mało, nie? Coś takiego. No chcę, żeby te 24 były. Raz. To było 18, 20. No dobra, to już będzie tak na zaś. Bardzo długi to będzie budynek, niestety. Nie tak. O, coś takiego. No dobra, no ale trzeba to zrobić, niestety. To jest rzecz mus, ale to za droga to jest na razie rzecz. Na razie nie skarżą się, więc jest okej. Jak się nie skarżą, to jebał go pies. I co, ja tu mogę kogo? Bibliotekarza czy kogoś? Nie wiem w sumie, kogo ja tutaj mogę. Tu nie mogę. O, jest dwóch wykwalifikowanych. To już dwóch dajemy pracy. Dajemy tutaj maksymalną ilość. Tutaj damy sobie więcej. Niech pracują. Fajnie, że już jest dwóch wykwalifikowanych. Niech pracują, niech pomagają. W kuchni.
Nie będę musiał tak dużo typów. Ło, widelec. To jest. Mówiłem. Macie być grzeczni, wszędzie są wykrywacze. Ja was znajdę. Ja was widzę wszędzie, łobuzy. No i dobra, i mamy coś takiego jak kurs stolarstwa. Tego nie chcę. Kurs BHP, to nie chcę, bo nie mam czegoś takiego. Kurs przygotowawczy. Muszą mieć ławka szkolna. Pokój szkoleniowy. Pokój szkoleniowy. Jest coś takiego jak pokój szkoleniowy? Pokój szkoleniowy, o jest. Ale to jest chyba droga rzecz. Na pewno jest jakaś dotacja na to. Buduj pokój szkoleniowy. No to bierzemy oczywiście. Buduj pokój szkoleniowy, zbuduj 20 ławek szkolnych. No dostaliśmy na to pieniądze, to mogę sobie na pokój szkoleniowy pozwolić. Zbudujemy to obok świetlicy. A jako że ma być tam aż 20 ławek, no to troszkę tego jest, więc na chwilę obecną, nie wiem, zrobimy to w ten sposób może? Nie no tak bardziej, nie? Ile, jakie wymagania? 5 na 5 przynajmniej, tak? Nie wiem, czy coś takiego by starczyło. 20 ławek w sumie, nie? Nie wiem właśnie. Sprawdźmy coś takiego. Chociaż droga rzecz to jest, no ale sprawdźmy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i dopilnuję, by jeden więzień... No dobra. Jestem w stanie to jakoś tam ogarnąć. Dobra. I w bibliotece ktoś może pracować? Tylko jak skończą kurs przygotowawczy. Dobra, super. Damy sobie radę. Personel. Kogoś ja tam mogę zatrudnić? Nie. Tam nie mogę nikogo zatrudniać. Ale na pewno mogę jeszcze coś opracować. Mogę wywiad albo patrole. No patrole by się chyba już powoli przydawały, nie? Bo jednak to jest taka już dosyć duże więzienie. To mi jest niepotrzebne. Weźmy sobie te patrole. Siaka. Dobra, zobaczymy, czy uda nam się ten pokój szkoleń. Będziemy ich szkolić. Szkolić ze wszystkiego, co się da. Oczywiście wszyscy nie są w stanie pracować. O, widzieliście, miał nożyczki. Nieładnie, że masz nożyczki. Uda się wszystkich wykarmić? Będzie 100% wykarmionych, czy nie za bardzo? Ja 86 tylko wykarmiłem. 91? Czemu tak mało? Znowu 91%. Jest miejsce, byli ludzie do pracy, było ich więcej. Kurde, no nie wiem, dodajmy jeszcze lodówkę, no bo jest słabo, że nie idzie ich wykarmić. Powinno się dać ich wykarmić. No nie wiem, dziwne, dziwne. Chyba że za mało zlewu? Nie, no bez przesady. No nie wiem, na razie nic nie krzyczą. Na razie nie mają żadnych potrzeb nagminnych. Rodzina, komfort, pęcherz. No dobra, to są rzeczy, które jestem w stanie bez problemu im załatwić. O, i wejścia brakuje teraz. Wejścia brakuje, no ale wejście to musi być standardowe, standardowe drzwi to muszą być, oczywiście.
Żeby inaczej. No i co? Czemu nie pypko? Pypko. Pypko, ale tak, no nie do końca mi to pypko. Pypko, ale no niestety jak zwykle brakuje paru ścian. No to jest takie to dobudowywanie to jest mega, mega dziwne. Mega dziwnie to działa. Ściany oczywiście muszę dobudować. Musimy oczywiście zburzyć te ściany teraz. One tak dziwnie tu wyglądają. One są zbędne generalnie. Tak samo jak te ściany tu. Po co mi te ściany? Lepiej je zburzyć i mieć szerszy chodnik. No, to już zaraz lepiej wygląda. Dobra. I co ja potrzebuję w tym pomieszczeniu do szkoleń? Pokój szkoleniowy, dokładnie. I co ja miałem zrobić? Tu są potrzebne wewnątrz ławka szkolna i biurko. Dobra, no to biurko najpierw. To biurko damy sobie tu. Będzie ktoś sobie siedział, nasz szkoleniowiec. I ławka szkolna. Ławka szkolna. I powiedzieli mi, zbuduj 20 ławek szkolnych. O Jezus, to jest dużo faktycznie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 7, 8, 9, 20. No to dajmy 21. Dobra, jest tych ławek dużo. Jest biurko, jest wszystko. Więc jest dobra. Udało się opracować bodajże patrole, czy coś takiego, tak? Nie, coś innego, ale nieważne. Coś tam mi zadzwoniło. Jak tam z tymi więźniami? Czy ile osób ukończyło ten mój program? Dwóch zdało. O, super, do BHP mogę więcej osób przydzielić. W sensie do kuchni. Wykwalifikowani tylko dwóch. Ale jak trzech przydzielę do pracy w kuchni, no to chyba będzie też dobrze, nie? Jak przydzieliłem trzech do pracy w kuchni. A, i dostaliśmy tak czy siak, czyli nie muszę nawet tego BHP spełnić. Okej, no dobra, ale tak dla pewności, skoro już tutaj pracują niewykwalifikowani specjalnie ludzie, no to dajmy tutaj ten zraszacz. No jednak tak będę się pewniej czuł, jak tu te zraszacze będą, bo tutaj może się coś zapalić. To jest kuchnia, tutaj jest kuchenka, więc to są rzeczy dosyć niebezpieczne. Dzwoneczek. Nie wiem, co te dzwoneczki oznaczają. Nieważne. Chcę zobaczyć, czy to zadziała tutaj. No dobra, no co, będę w stanie zrobić w tym momencie kurs z zakresu edukacji ogólnej, ale generalnie chętnych to nie mam, nie? Bo kurs przygotowawczy potrzebuję. Uruchommy kurs przygotowawczy. Zaraz będą miejsca, więc pokój szkoleniowy będzie gotowy. Niespełnione biurko, ale to zaraz biurko będzie, spokojnie. No i pięknie, moi drodzy, to więzienie działa po prostu zajebiście. Zajebiście, bo wszystko tutaj działa. No i jestem w stanie oczywiście również to powiększyć teraz już.
Bo mam za co, nie? Mam za co, to powiększę. No, te łazienki dosyć duże są, no ja wiem o tym. Powinniśmy teraz zrobić z boku bardziej, bo chyba żeby... Nie wiem właśnie, czy będę odwiedziny powiększał, więc to jest ta sprawa. Okej. Jakieś jeszcze dotacje? Co my mamy za dotacje? Mamy tak, więzienny zakład produkcyjny, wyprodukuj 30 tablic rejestracyjnych, ale to byśmy musieli mieć warsztat. Na rzecz samopoczucia, spokój socjalny, 5 strażników, no dobra, certyfikaty systemu bezpieczeństwa. Badana nad dietą więzienną. Aha, ciekawe. Krótkoterminowa inwestycja. Mogę dać im to 5000. Dajmy sobie krótkoterminową inwestycję i będziemy oczekiwać na pieniądze za 71 dni. To dobrze, że pieniądze nie leżały i się tam nie smrodziły, tylko po prostu, żeby coś się działo z tymi pieniędzmi, tak? Tu płytę chodnikową poproszę. Halo, halo. Płyta chodnikowa. No dobra. Nie wygląda to najlepiej, ale nie wygląda to też źle moim skromnym zdaniem, muszę przyznać. Wygląda to całkiem spoko. Oj, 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 byśmy zaraz prądu nie mieli. Szybko, szybko. Jestem ciekaw, czy z tej strony na przykład mogę też dać. Dwa, na pewno, bo to przecież kupę tego prądu idzie. A dlaczego tu się tu wala? Pralnia nie daje rady. Może by trzeba było więcej pralek dać. Dajmy ze dwie pralki jeszcze za tysiaka. Dobra, moi drodzy, na dzisiaj to już koniec. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Jak widzicie, moje więzienie naprawdę rośnie w oczach. I coraz to lepiej moi więźniowie będą pracować, coraz lepiej będzie się tutaj moim więźniom, mam nadzieję, żyło, pracowało, a później, prawda, po resocjalizacji pójdą sobie w siną dal. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!